Witam, moje nazwisko Georg Garbowski, ja jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta i naturopata. Dziś przeprowadzam terapię na fantomie. Terapia na fantomie to terapia na odległość, czyli jestem teraz na drugim telefonie tutaj połączony bezpośrednio z osobą, która na tą terapię już w tym momencie czeka, z którą żeśmy przeprowadzili rozmowę wstępną, zrobiliśmy wstępną regulację ruchów energii przy pomocy wahadła ISIS, czyli wiemy, z czym mamy do czynienia, jaki był stan energetyczny przed. W tym momencie robimy już terapię kamertonami i dostrajamy wszystkie główne punkty energii. Wykorzystam do dzisiejszej pracy płytę z serii Uzdrawianie kamertonami Detox, ale jest to płyta taka uniwersalna, czyli możemy ją zarówno dostroić czakramy, jak i później przeprowadzić terapię detox. Zaczynamy od utworu numer 1 i to jest utwór w tonacji C. I aby dostroić główne punkty energii, używamy zestawu kamertonów skali C-dur i zaczynamy zawsze, oczywiście włączamy muzykę w tonacji C i kierujemy uaktywniony kamerton w kierunku czakramu podstawy, czyli tutaj nasz punkt 1C. Następnie kierujemy uaktywniony kamerton z lewej i z prawej strony, tak aby wykorzystać połączenie danego czakramu i mózgu. Następne uaktywnienie. Kamerton prowadzimy z lewej strony nad głową, tak aby wszystkie ośrodki w korze mózgowej dostały tych impulsów połączenia właśnie mózg i czakram. Następnie zmieniam muzykę na utwór numer 2, to dźwięk w tonacji, muzyka w tonacji D i nasz czakram sakralny to punkt 2D. Oczywiście wszystkie te nasze punkty są zaznaczone na naszym fantomie i te same oznaczenia są też zaznaczone na każdym kamertonie. Utwór numer 3 to dźwięk w tonacji E i kierujemy w kierunku splotu słonecznego. Uaktywnione główne punkty energii będą zasilały większą dawką energii poszczególne organy.
I tu oczywiście z karty zdrowia wszystko jest zaznaczone, pokazane, który czakram zasila które organy. Utwór numer 4 to czakram serca, który zasili płuca i serce jako organ. Utwór numer 5 to dźwięk w tonacji G. Utwór numer 6 to trzecie oko, które zasili wzrok i słuch, ale i mózg też. Utwór numer 7 to mózg. Czakram koronny, który zasila właśnie mózg. I utwór numer 8. Teraz kompresujemy całą energię wokół aury. I w tym momencie możemy też poprawić komunikację między lewą a prawą półkulą mózgową. Też czasami można wykasować pewne zawartości, które my tam w mózgu przechowujemy, ale jakbyśmy chcieli je uwolnić, to wykorzystam do tego dwa kamertony dźwięki C i kieruję z lewej i z prawej strony. Podnoszę do góry i wracam. I teraz mogę jeszcze wyrównać energetykę między lewą a prawą stroną. Pamiętamy, że energetyka u kobiety jest po lewej stronie plusowa, po prawej minusowa, a u mężczyzny odwrotnie. Czyli prawa ręka mężczyzny jest ręką plusową, a lewa minusową.
Czyli w ten sposób zachowana jest prawidłowa polaryzacja. Teraz wykorzystam połączenie dwóch dźwięków C i G. I tu chcemy poprawić komunikację między lewą a prawą półkulą mózgową i wyrównać energetykę plus minus. Po trzech razach zamieniam kamertony miejscami. I następne połączenie to dwa dźwięki C i DNA. Następnie zamieniamy kamertony miejscami. Następnie możemy poprawić też pracę szyszynki, tak aby poprawić połączenia mikroelektryczne właśnie tutaj na wysokości szyszynki, żeby ona się po prostu prawidłowo zakotwiczyła. Czasami z wiekiem może następować coś takiego jak efekt lekkiego zwapnienia, wtedy te połączenia zostają przerywane, a tym zestawem właśnie Energia 2, czyli dźwięki harmoniczne C plus E, C plus G, czyli 2048, 2560 i 3070 Hz, powoduje właśnie tą pierwszą fazę zakotwiczenia. Tu wykreślamy linię od ramienia 45 stopni, prowadzimy na wysokości szyszynki, wracamy i tak jakbyśmy w dół chcieli zakotwiczyć. Następnie zmienię zestaw kamertonów na dźwięki w wyższej oktawie, czyli 2048 dźwięk C razy 2, następna oktawa to jest 4096 Hz i następny kamerton to już jest dźwięk E 4266 i kamerton trzeci to jest kamerton OM 4355.
Całą pracę możemy też jeszcze wykonać końcówkami palców. Też możemy poprawić energetykę. Oczywiście to jest praca dla bioenergoterapeuty i możemy to też końcówkami palców taką pracę wykonać. Chodzi o to właśnie połączenie szyszynki z mózgiem. Teraz przejdę znowu na utwór numer 1 właśnie z tej naszej płyty Uzdrawianie kamertonami Detox i będę chciał przeprowadzić oczyszczenie pola energetycznego, ale to już tak będzie troszkę na bardzo wysokim poziomie, ale jest to też terapia teraz uodparniająca nasz cały system odpornościowy, też przeciwko grzybom, pasożytom, wirusom szeroko, szeroko pojętym. Robiąc badania, pobierając krew przed i po terapii, stwierdziłem, że wszelkie negatywne rzeczy, które się w krwi znajdują, zostają pod wpływem właśnie tych częstotliwości od 2048 Hz, czyli dźwięk C, do 5460,8 zostają te dźwięki, te wszelkie jakieś niepotrzebne włókna, jakieś grzyby, pasożyty szeroko pojęte, nie zawsze wiemy, co tam się w organizmie może znajdywać. Właśnie pod wpływem tych częstotliwości zostaje to wszystko rozbite, ale z drugiej strony jest to też rozbicie wszelkich negatywnych energii, które gdzieś tam się do naszego ciała fizycznego przykleiły. Jak ta terapia przebiega? Ona została tutaj zaznaczona na okładce. Wszystkie ruchy energii są zaznaczone na okładce w płycie Detox. Ja pokażę oczywiście, jak my tą terapię przeprowadzamy. Oczywiście nie tylko do słuchania, ale wysyłamy te częstotliwości na całe ciało, wszędzie, żeby każda część ciała tych częstotliwości, tych wibracji dostała. Aktywujemy kamerton numer 1, czyli dźwięk C i od lewej nogi takimi ruchami falowymi idziemy aż do szyi, potem korpusem w dół i wychodzimy na śledzionie. Wyrzucamy tą, wypychamy tą energię. Prawa noga ruchami falowymi aż do szyi, korpusem w dół i wychodzimy na wątrobie. Następnie od lewej ręki wychodzimy na śledzionie, prawa ręka. Wychodzimy na wątrobie, zza głowy wychodzimy na śledzionie i prawa strona na wątrobie i siódme uaktywnienie to takie ruchy falowe wzdłuż całego ciała. Zmieniamy utwór na dźwięk w tonacji D i tu możemy już aktywować nie bezpośrednio kamerton, tylko możemy aktywować kamerton 2 o kamerton 1. Wtedy ten efekt właśnie będzie interwału, ale tego dźwięku tak będzie troszkę więcej. I prowadzimy w ten sam sposób, który jest właśnie zaznaczony na okładce płyty.
Utwór numer 3 to dźwięk w tonacji E. Utwór numer 4 to dźwięk w tonacji F. Kamertonów jest 11 w zestawie. Czyli wszystko zaczyna się od dźwięku C, potem jest następna oktawa, dźwięk C, D, E i F i to jest właśnie ten nasz najwyżej nastrojony kamerton. Utwór numer 5, dźwięk w tonacji G. Utwór numer 6 to dźwięk w tonacji A. Utwór numer 7, dźwięk w tonacji H. Utwór numer 8 to powtarzający się dźwięk w następnej oktawie, czyli zaczęliśmy od 2048 Hz, następna oktawa 4096. Utwór numer 9, następna oktawa dźwięku D. Utwór numer 10, dźwięk w tonacji E.
I utwór numer 11 to dźwięk w tonacji F. I 5460,8 to najwyżej nastrojony kamerton. No już powyżej 6000 nie za bardzo da się kamerton nastroić, dlatego zdecydowaliśmy się, że ten 5460,8 to będzie najwyżej, ale dokładnie nastrojony na tą częstotliwość kamerton. Po całej takiej terapii możemy wysłać jeszcze harmonizujące, uspokajające, wyciszające dźwięki z zestawu Energia 2. To harmoniczne dźwięki C plus E, czyli tercja, i C plus G, kwinta. Mając muzykę w tonacji G, możemy też oczywiście grać równo z taktem. I wszystko będzie ze sobą pasowało. Na koniec mogę wysłać jeszcze na wzrok. Tutaj możemy też jeszcze sprawdzić ruchy energii na wzroku, czyli tutaj pokazuje mi ocenę 3, czyli osłabienie na wzroku. I do wzroku też mamy specjalny kamerton. On jest wykonany z czystego złota i oczywiście te wibracje możemy też na wysokość wzroku i słuchu podać. Musimy pamiętać, żeby na wzrok bezpośrednio na siatkówkę nie wysyłać jakichś za mocnych częstotliwości, ale właśnie ten kamerton wykonany z czystego 14-karatowego złota, akurat ta próba okazała się najlepsza. Złoto oczywiście zostało jeszcze tam kilka razy zahartowane i tutaj mamy bardzo delikatną właśnie wibrację, którą możemy wysłać właśnie w kierunku wzroku. Na koniec mogę jeszcze na aurę nałożyć taką warstwę, otoczkę, którą możemy uzyskać poprzez wysyłanie wibracji przez kamerton Mer Isis. On promieniuje kolorem złotym i kolorem fioletowym. Możemy jeszcze warstwę taką ochronną nałożyć z wahadła, w którym znajdują się surowe diamenty. To też zabezpieczy naszą aurę przed tym, aby nie dostawały się do naszego pola energii, do naszego ciała fizycznego wszelkie negatywne energie związane od innych sytuacji, innych ludzi, tak żeby nasze pole było zamknięte i czyste.